Dzień dobry jeszcze w starym roku. Pamiętajcie, jedźcie bezpiecznie, nie wsiadajcie za kółko po alkoholu, bo to jest bardziej niż niebezpieczne i bezmyślne. Są taksówki, można kogoś znajomego sobie poprosić, także
Ostrożnie uwagi, że wojsko obrony terytorialnej ma być zaangażowanych w Białoruskim Polską przestrzeń powietrzną wczoraj i ewentualnych fragmentów rosyjskiej denerwującej
żeby spędzić Sylwestra i Nowy Rok bezpiecznie. Pamiętajcie, że alkohol jest dobry, ale w umiarze.
Sił Zbrojnych kolejnych tzw.
Pozdrawiam wszystkich miłośników motoryzacji, tej starej i tej nowej.
W podobnym terenie jak wczoraj, tylko
Ta nowa już nie jest tak piękna,
Planowane są na dzisiaj.
ale trzeba iść z postępem niekiedy.
Na chwilę żeby miały być przedłużone.
O działaniach mówił nam podpułkownik Jacek Gołyszewski, rzecznik
Także pamiętaj, nie bądź chuj, subskrybuj.
Zatrzymane kierowców są problemy na A4 na Dolnym Śląsku między węzłami UD.